Jest rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Właśnie rozpoczęła się budowa linii kolejowej z Lublina do Warszawy, tak zwanej linii kolei żelaznej nadwiślańskiej. Dwa lata później, bo w sierpniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku do Lublina z Warszawy z wielką pompą przyjeżdża pierwszy pociąg parowy do Lublina. W tej chwili jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Do Lublina przyjeżdżają nowoczesne składy elektryczne, nowoczesne. E, natomiast remont trwa w tym momencie już trzy lata. Jak to się stało, że budowa linii kolejowej o długości około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu kilometrów trwała dwa lata, a remont tej linii trwa już lat prawie cztery? Dowiecie się o tym z dzisiejszego filmu, także zapraszam na materiał. Miłego oglądania, jak się podoba, łapka w górę, subskrybujcie i pozdrawiam też, y, sokistów, którzy do mnie idą. Mam nadzieję, że mnie nie zwiną, także miłego oglądania, do zobaczenia, cześć.
Historia budowy dworca kolejowego w Lublinie sięga lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, kiedy to decydowano i dyskutowano na temat, gdzie zlokalizować stację kolejową i którędy przeprowadzić linię kolei żelaznej nadwiślańskiej. Były dwie koncepcje. Pierwsza z nich zakładała poprowadzenie linii kolejowej północnymi rogatkami Lublina, a lokalizacja stacji powinna być na rogatce lubartowskiej, czyli w dzielnicy Czwartek. Co przeważyło na lokalizacji dworca oraz linii kolejowej w dzielnicy Piaski? Przede wszystkim teren był płaski, niezabudowany, więc dawał ogromne możliwości na przyszłość poprzez rozbudowę linii kolejowej, budowy fabryk, magazynów, zakładów czy też innych dzielnic robotniczo-przemysłowych. Dlatego też zdecydowano o wybraniu propozycji Feliksa Bieczyńskiego. Natomiast mniej oficjalna informacja pochodzi od ówczesnych dorożkarzy lubelskich, którzy to zrobili zrzutkę, by przekonać urzędników do budowy dworca na Piaskach, by mogli wozić pasażerów. Przypomnę, że mówię o czasach, kiedy to Lublin znajdował się w zaborze rosyjskim i przetarg na budowę wygrali oczywiście Rosjanie: Gozdiew, Żuralew oraz Chrumkin. Na ten cel ściągnięto także z guberni kałuskiej i smoleńskiej dwustu robotników. Kierownikiem budowy był inżynier Władysław Kraczkiewicz.
O błyskawicznym tempie prac budowlanych informuje nas dwudziesty ósmy numer Gazety Lubelskiej z ósmego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku, w którym czytamy: Budowa drogi żelaznej nadwiślańskiej coraz bardziej zbliża się ku końcowi. Na oddziale lubelskim most i budynki są już, o ile wiemy, w zupełności ukończone, a we wtorek szóstego marca i już szyny ułożone aż do stacji lubelskiej. Tak więc nie pozostaje do wykończenia jak ułożenie szyn na przestrzeni wiorst dwudziestu w kierunku Trawnik i wybalastowanie, czyli podbicie żwirem całej drogi. We wtorek komisja złożona z inspektorów rządowych, inżynierów Towarzystwa Drogi Żelaznej Nadwiślańskiej robiła próbny przejazd mostem żelaznym na Bystrzycy. Próba ta wypadła w zupełności pomyślnie. Gazeta Lubelska z dziewiątego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku relacjonuje: Roboty około budowy drogi żelaznej na Piaskach pod Lublinem szybko postępują. Główny dworzec murowany, dosyć obszerny, wzniesiony jest już do pierwszego piętra. Miejsce na dworzec wybrane zostało dosyć udatnie. Jest na ten cel jednym z najdogodniejszych i najbliższych. Budowa dworca jest posunięta na tyle, że gmach na zimę zostanie przykryty dachem, lecz zdaje się, że będzie cokolwiek za szczupły dla stacji klasy drugiej, do jakiej Lubelska ma należeć. Wskutek sprzyjającej pogody roboty koło zabudowań na lubelskiej stacji drogi nadwiślańskiej coraz dalej kontynuują się i prawie są już na ukończeniu. Gmach główny Bahnhofu zupełnie ukończony i tylko dokonywają się wewnętrzne roboty ślusarskie, stolarskie i zduńskie oraz wznosi się podmurowanie na platformę. W połowie sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku pojawiły się pierwsze próbne pociągi. Gdy pierwszy z nich wjechał na lubelski dworzec, tłumy wybiegły, chciały obejrzeć to wszystko, ten niespotykany widok. I Gazeta Lubelska relacjonuje to wydarzenie w następujący sposób. I oto nagle niebo zasnuły prawdziwe czarne, przerażającej barwy kłęby chmur, które jakby przewracając się i kotłując nad Lublinem zawisły. I tak dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku urzędowe otwarcie kolei Gazeta Lubelska witała. Budowa linii kolejowej w Lublinie zmieniła to miasto całkowicie nie do poznania. W bardzo krótkim czasie pojawiło się wiele inwestycji, wiele nowych obiektów, zarówno nowych dróg, nowych budynków, gmachów, a także nowych dzielnic. Z ciekawszych należy wymienić most na Rogatce Zamojskiej, nowoczesną gazownię miejską oraz wiele fabryk, które skorzystały z bliskiego sąsiedztwa linii kolei żelaznej nadwiślańskiej.